Karol, co powiedzieć po takim spotkaniu w twoim wykonaniu, bo skupmy się najpierw na, na tych twoich niewykorzystanych sytuacjach, bo pewnie powinieneś ten mecz kończyć no, z hat-trickiem to spokojnie.
No ciężko cokolwiek powiedzieć, wiadomo, gdzieś wiedzieliśmy, że będziemy mieli tę sytuację, bo drużyna z Rzeszowa gra wysoko, gdzieś boczni obrońcy są troszkę niżej niż stoperzy i będziemy mieli tę sytuację, jeśli tylko zagramy w tempo piłkę, to możemy wychodzić wiele razy sam na sam i tak było dzisiaj. No i musimy troszkę więcej też od siebie wymagać w tym wykończeniu sytuacji, bo, bo sam miałem z trzy cztery niewykorzystane sytuacje, jeszcze chłopaki też mogli, mogli strzelić bramki, no i właśnie takim sposobem gdzieś ciężko wygrać mecz, jak mamy tyle sytuacji, a nie potrafimy ich zamienić na bramki. Gdzieś mieliśmy już takie mecze, czy na początku tego sezonu, czy, czy, czy w tamtym sezonie też i nie, nie wygrywaliśmy tych meczów, bo, bo sytuacji mieliśmy sporo, a nie wykorzystywaliśmy, tak jak był mecz z G K S-em Tychy u siebie, gdzie, gdzie zamieniliśmy praktycznie każdą sytuację na bramkę, tak powinno być także w tym meczu, no ale niestety się nie udało i tylko remisujemy.
No właśnie, jak to wytłumaczyć, bo domyślam się, że na treningach poświęcacie dużo uwagi na to, żeby to poprawić, bo to jest, to nie jest pierwszy mecz, tylko tak jak mówisz, od początku sezonu to jest jakaś zmora Arki, razicie, razicie mocno nieskutecznością. W takim razie, co można więcej zrobić, żeby faktycznie to odmienić?
Myślę, że gdzieś zachować więcej spokoju w takich sytuacjach, bo dzisiaj też miałem takie sytuacje na początku meczu, gdzieś sam na sam powinienem troszkę podnieść tą piłkę do góry, a uderzyłem po ziemi, czy, czy w drugiej połowie gdzieś za blisko środka bramki. Trzeba szukać też tych rogów bramki, gdzie, gdzie bramkarz będzie miał ciężej obronić na pewno niż, niż uderzenia w środek czy w niego. Także myślę, że, że po prostu więcej koncentracji i takiej chłodnej głowy przy takich sytuacjach.
Karol, na pewno może cieszyć fakt, że stwarzacie sobie i dochodzi, dochodzicie do, do sytuacji, że dobrze zareagowaliście po, po dwóch porażkach. Natomiast no, u siebie zdobyliście raptem sześć punktów. No to jest no, fatalny dorobek, jeśli chodzi o drużynę, która aspiruje do bezpośredniego awansu. Sami sobie utrudniacie sytuację i komplikujecie, bo na końcu za wrażenia artystyczne punktów, jak wiemy, nie ma. Jest punkt w trzech spotkaniach ostatnich i no, w perspektywie trudny wyjazd do Chorzowa.
No zgadza się, gdzieś, gdzieś na pewno nie jest to zadowalające, ile punktów zdobyliśmy u siebie, bo na wyjazdach bodajże zdobyliśmy ich piętnaście czy, czy jakoś tak. No i trzeba no, zrobić coś, żeby zacząć też wygrywać u siebie, bo wiadomo, są kibice tutaj za nami, jesteśmy u siebie w domu, gdzieś ta gra na wyjeździe, a u, a u siebie nie może się różnić zbytnio, w jakieś duże proporcje nie mogą być. No i te właśnie sytuacje, które nie wykorzystujemy u siebie, bo naprawdę w każdym meczu praktycznie mamy sporo tych sytuacji i, i one gdzieś zazwyczaj z, Dają taki, taki niesmak i wynik końcowy, który nas nie cieszy.
Na koniec pytam właśnie, czy może fakt, że stwarzacie sobie tak dużo sytuacji, nie powoduje, że z tyłu głowy masz takie przeświadczenie, no dobra, jak nie ta, to następna, więc jeszcze stworzymy, zdążymy sobie tą bramkę zdobyć teraz albo później, a na końcu zostajecie z niczym, bo zespół przeciwny nagle też potrafi się odgryźć, a poza tym no, w końcu wyciągnie wnioski i nie dopuści was do tych sytuacji, też dochodzi zmęczenie, więc się zastanawiam, czy z tyłu głowy nie macie czegoś takiego, że tych sytuacji będzie więcej.
No wiadomo, gdzieś masz jakiś tam taki luz w głowie, że, że gdy nie wykorzystasz jednej sytuacji, może przyjść następna, ale też nie możemy tak myśleć, bo może się zdarzyć taki mecz, że będziemy mieli jedną czy dwie sytuacje i będzie trzeba je zamienić na bramki, także nie możemy w taki sposób myśleć i trzeba skupić się na tym wykończeniu, gdzieś może jeszcze troszkę popracować nad tym na treningach, żeby, żeby robić to zdecydowanie lepiej, zacząć więcej troszkę od siebie wymagać przy tych, przy tych stuprocentowych sytuacjach, których mamy, nawet niekoniecznie stuprocentowych, bo, bo i takie w meczach się zdarzają. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o tę sytuację. Po prostu trzeba się lepiej przygotować do, do takich okazji i więcej skupienia i będzie dobrze.
Drogie, chciałem zapytać o te dwie piłki, które znalazły drogę do siatki, ale od razu jak piłka wpadała, to się nie cieszyłeś. Miałeś świadomość, że był tam spalony?
Znaczy gdzieś wiedziałem, że, że drużyna z Rzeszowa gra tak wysoko i spodziewałem się, że, że mogą być spalone w niektórych sytuacjach, no ale tak do końca nie byłem pewien, także wolałem, wolałem zerknąć na sędziego.
Nie cieszysz się. No bo tam z głowy bardzo ładnie było tak mierzone to, co mówisz, że bardziej w boku, no to tam wszystko było w tych sytuacjach, nie?
No, no właśnie, no właśnie i gdzieś wolałem zerknąć najpierw na sędziego bocznego niż, niż się rozczarować i cieszyć najpierw.
A powiedz mi, grałeś w meczu, bo my naliczyliśmy jedenaście spalonych dla was, <laughs> tak, czy po waszej stronie. Grałeś w takim meczu, aż tyle spalonych?
Wydaje mi się, że, że nie, że gdzieś żadna drużyna nie grała w taki sposób jak, jak Stal dzisiaj, że, że tyle razy mogli nas złapać na spalonego, ale to też gdzieś my powinniśmy bardziej na to uważać, gdzieś w inny sposób może wybiegać do tej piły, gdzieś najpierw złapać linię i potem dopiero do przodu, a nie bezpośrednio wychodzić za obrońców i to też ułatwiało troszkę łapanie nas na spalone drużynie Rzeszowa.
I gdy patrzymy na te mecze u siebie, to dzisiaj była taka inna jakość, bo dotychczas rzadko od początku ruszaliście na rywala, a teraz tak na niego wsiedliście, jakby to miało się skończyć dziesięć zero. Czy to będzie taka no, prawdziwa jakość, bo wiele drużyn może po prostu pęknąć przy tej e, po prostu piętnastej czy dwudziestej minucie.
No wiadomo, gdzieś mamy założenia na każdy, na każdy mecz, każdy rywal jest inny, na, na jeden zespół wyjdziemy wyżej, na drugi gdzieś może średnim pressingiem, bo, bo rzadko jest tak, że, że na początku zaczynamy gdzieś nisko.
No ale dzisiaj akurat było takie założenie na mecz, żeby wyjść na nich wyżej, złapać ich, gdzieś dać się pomylić, bo wiedzieliśmy, że jak będziemy odbierać te piłki, to będzie dużo miejsca, żeby, żeby posłać piłkę prostopadłą. No i myślę, że, że gdzieś w jakimś stopniu nam się to udawało i w tym aspekcie było dobrze.
Mhm. Ale na waszych meczach nie można się nudzić. Czy to dla was, dla zawodników chyba nie jest dobre, że tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, bo nawet przy trzy jeden kończy się trzy cztery, czy na przykład no, z trzy jeden nagle się tam pięć zero robi, tak? Czy tam pięć jeden.
No na pewno gdzieś, gdzieś fajnie mieć taki komfort jak w meczu z Tychami, gdzie strzelamy jedną, drugą, trzecią bramkę, mamy mecz pod pełną kontrolą.
Mhm.
No ale nie, nie będzie się taki mecz zdarzał co tydzień i w takich meczach, gdzie prowadzimy jeden zero czy dwa zero, to też trzeba zachować koncentrację i dążyć do tego, żeby przede wszystkim nie stracić bramki, a wtedy na pewno uda się coś jeszcze strzelić i podwyższyć wynik.
No właśnie, bo my w takich meczach mamy dylemat, jak was ocenić, no bo gracie fajnie, dużo sytuacji i tak dalej, ale potem patrzymy w ten wynik, kurczę, nie ma, nie ma trzech punktów. I jak wy ta-, na takie mecze patrzycie? Jesteście wkurzeni, czy no tak jak trener nas tutaj na każdej konferencji przekonuje, że graliśmy dobrze, no kiedyś to zaskoczy i tak dalej, i tak dalej.
No gdzieś na, na pewno bolą te stracone punkty, bo, bo wiemy, że, że te mecze w większości nie wyglądają źle, że, że potrafimy grać piłkę i mamy dużo jakości w naszym zespole.
Mhm.
Z, zazwyczaj mamy więcej tych umiejętności niż drużyny przeciwne, oczywiście nic nie ujmując im, bo, bo z każdym rywalem gra się ciężko w tej lidze, bo jest bardzo specyficzna, ale myślę, że z gry praktycznie w każdym meczu możemy być zadowoleni, nie wliczając gdzieś puszczy i ostatnich minut meczu z Głogowem. To naprawdę gramy, gramy fajną piłkę, tylko że trzeba to przekuć za, na, na trzy punkty, bo za, za fajną grę nikt nam punktów nie będzie dawał.
No właśnie. Trener się przyznał, że jak on to określił, dawa, dał, jak on powiedział, dał po dupce, tak?
Tak, tak.
Chyba czuliście to w nogach w Puszczy, że mocno popracowaliście w tej przerwie ligowej?
No, no gdzieś mieliśmy, wiadomo, mocno, mocno tam trzeba było troszkę podciągnąć, niektóre gdzieś sprawdziliśmy wyniki, trzeba było podciągnąć wydolność jeszcze, bo ta przerwa właśnie gdzieś wydaje mi się, że od tego jest, żeby jeszcze troszkę popracować. Wiadomo, nie było to gdzieś aż, aż tak mocno, żeby, żeby odczuwać to na puszczy i żeby to zaważyło na, na końcowym wyniku, bo, bo nie można szukać takich usprawiedliwień, że byliśmy zmęczeni, a zagraliśmy po prostu tam jeden ze, ze słabszych meczów chyba, jak odkąd przyszedłem do Arki, no ale no, ciężko, ciężko powiedzieć, co było tam przyczyną, bo może gdzieś, nie wiem, nie, nie skoncentrowani do końca gdzieś wiedzieliśmy, co Puszcza będzie grała, bo, bo chyba to każdy rywal się spodziewa, co, co jedzie do Niepołomic, co oni będą grali.
Mhm.
No ale ten, te, te dwa tygodnie były dobrze przepracowane, tak jak trener powiedział, że troszkę tam dostaliśmy w kość, ale myślę, że to nie było przyczyną gdzieś porażki w Niepołomicach.